Siema widzowie, w tym odcinku będziemy musieli przeżyć pięć minut bez seta poza strefą P V P. Oto właśnie z takimi itemami. Będziemy mieli elytrę F Stosa, trzy totemy, tutaj jakieś jedzenie, koksa, trzydzieści dwa fajerwerki i miecz. W trakcie tego będę mieć trzy zadania do zrobienia, no, które się zaraz też dowiecie. pięć minut będę musiał teraz przeżyć tutaj poza no, tą linią akurat. Jak coś, no to już zaczynamy. I no tyle w sumie. No to pierwsze zadanie to będzie znaleźć, trzeba będzie znaleźć blok, stack bloku kwarcu, no który myślę, że albo jakiś gracz tutaj gdzieś wyrzucił. Mamy jakiś blok? Nie, mamy tylko blok nederytu. No tutaj kill off mam, ale nie będę go na razie używać jak coś. No bo mam do zadania takiej temy. Więc zaczynamy. Więc muszę znaleźć stack bloku kwarcu. Myślę, że gdzieś tutaj go znajdę, bo nie ma, nie, nie mogę używać w tej chwili kilofu. O, był tam. Czy to był blok kwarcu? Jest! Stack blok kwarcu, dobra. Pierwsze zadanie zaliczone. Drugim zadaniem będziemy musieli... O kurde, już mnie goni jakiś gościu. Drugie zadanie. Będziemy musieli przeżyć ym, dwadzieścia sekund po prostu sobie chodząc. Więc gdzieś sobie wybiorę takie miejsce tutaj. Dobra, tutaj będę sobie teraz chodzić, tak to. Dobra, do trzydziestu muszę chodzić. trzydzieści sek-, do dwa trzydzieści sekund tego filmu. O jacie, już gracz tam jest. Dobra, udało się. No i teraz jeszcze nam trzecie zadanie zostało, czyli zbić sobie wszystkie totemy. No tutaj ogólnie bitwą z graczami. No zobaczcie, tutaj jest jakaś klepa. Więc tutaj teraz sobie pójdziemy i będziemy zbijali sobie te totemy.
Więc przed tym chyba już mogę teraz oficjalnie zjeść koksa. No i idę tutaj. Będę tak się jakoś bić. Oni widzą mnie. O, o ja pier- Dobra. Ty, jak oni mi w ogóle mało biją. Oni mi bili po kilka serc bez żadnej zbroi. No widzowie, ja nie mam żadnej zbroi, tylko mam tą elytrę. Nie wiem, o co tutaj kompletnie chodzi. No dobra. Dobra. Zbili nam trochę totemów. <laughs> O jacie. Cztery osoby za mną. Akurat teraz już latają. No i bardzo dobrze, że nam zbili już. Jeszcze zostały nam chociaż jeden totem. Jeden totem nam został, bo jeden zebrałem przed chwilą. No i teraz musimy jeszcze ten jeden totem zbić. Ale nie możemy umrzeć oczywiście. Więc nie wiem, co mam zrobić tutaj. Pójdę o tutaj. O. Dobra. Jest, udało się. Wyzwanie zaliczone. No i teraz to już nam tylko zostało trzydzieści sekund po prostu sobie tutaj przetrwać. Jakieś zebrałem itemy tutaj. Dobra. No więc zaraz dobiegnie już koniec czasu. I myślę, że wygramy challenge. No chyba, że jeszcze ktoś może tutaj nas załatwić. Ale tak strasznie mi, nam zadają mało tego H P. Mi tak za całym setem zadawali H P. Myślałem, nie wiem, czy to na czwórce się dzieje, czy jakieś słabe osoby są. No ale mało nam zadają. Ogólnie widzowie chyba już zaraz... O! Już dobiegł nam czas, koniec czasu. Więc w tym momencie wygrałem to wyzwanie. No i myślę, że możecie zostawić suba i lajka, jak wam się podobało. Piszcie w komentarzach, co chcecie następne, jakie wyzwanie. No i nara.